Witam wszystkich, mamy dzisiaj B M W. E, nie tylko B M W, no ale to akurat taki ciekawy przypadek. Chcę wam coś pokazać. Jadę sobie i patrzcie, co się dzieje. Zaczyna mi kontrola trakcji szarpać autem i się włącza, a jadę po równym sobie. Proszę bardzo, cały czas mi hamuje. Po wyłączeniu trakcji, ciach, auto zaczyna jechać poprawnie. Wszystko jest w porządku. Jedyneczka, dwójeczka i autko jedzie tak jak powinno. <clears throat> A teraz chciałem wam pokazać, gdzie jest problem, bo to nie wiem, czy jest takie oczywiste, ale problem, moi drodzy, jest właśnie tutaj. A teraz wam to spróbuję zademonstrować. Nie wiem, czy mi się uda. Patrzymy na prędkości kół, prawda? Spróbuję wam to zademonstrować. O, widzieliście, co przed chwilą było? I znowu prędkość prawego tylnego koła, obserwujcie. I co się dzieje? Ta prędkość skacze. Ta prędkość skacze. I taki objaw, y, pojawia się wtedy, gdy mamy uszkodzoną koronkę A B S u, w tym przypadku akurat na prawym, y, tylnym kole. Y, I ona po prostu myli czujnik, prawda? Czujnik nie widzi dobrze prędkości, bo ta koronka jest pęknięta i w pewnym momencie po prostu, y, odstęp między tymi ząbkami jest inny, więc koronka przyjmuje, że jedziemy albo szybciej, albo wolniej, znaczy koronka. E, sterownik, prawda, A B S u przyjmuje to, że jedziemy szybciej albo wolniej i po prostu wyłącza nam, e, wyłącza, znaczy włącza nam trakcję, prawda, która próbuje korygować nasz tor jazdy, gdy nasz tor jazdy po prostu jest w porządku, prawda, tylko myli, myli to czujnik. No i tak to wygląda, tak to wygląda. E, naprawa w B M W jest taka, no, nieskomplikowana, ale czasem nieprzyjemna, bo półoś, e, nie chce wyjść z piasty, e, albo nie chce się odkrę-, nie chce się odkręcić śruba centralna, e, na przegubie, mm, od strony zewnętrznej, od piasty, bo jest tak przerdzewiała. Aczkolwiek tutaj jedną stronę klient przywiózł, bo chciał sam sobie zrobić, a teraz po prostu nie trafił. A teraz drugą stronę po prostu będziemy robić, więc ta lewa strona była w porządku, więc myślę, że i prawa będzie w porządku. Także za chwilę wjeżdżamy na warsztat i bierzemy się do pracy. Dzięki za oglądanie i pozdrawiam. No i mamy półoś zdemontowaną. E, tutaj prawą stronę da się zdemontować, e, drodzy widzowie, bez, e, bez rozbierania wahaczy. Z lewą stroną jest problem. Tutaj mamy lewą stronę robioną wcześniej. E, klient sam to montował, my tylko przygotowywaliśmy zwrotnicę. A tak to wygląda, jeśli chodzi o przegub.
Nie wiem, czy będzie to widać. Widzicie? Tu pęknięcie plus e, e, rdza wypchała tą koronkę do góry i czujnik ocierał. Widać otarcia. <clears throat> I tutaj dalej mamy, załóżmy, że jest w porządku. A to w tym miejscu właśnie ociera. Jest pęknięta. O, tutaj właśnie w tym miejscu jest pęknięta. I, <clears throat> i ten element jest powodem całego tego zamieszania. Tutaj mamy oczywiście nową koronkę. To zdemontujemy, wypiaskujemy przegub, pomalujemy go, zamontujemy nową i ma działać.